Bierzesz tą torbę ze sobą?
Biorę.
Suplement. Tylko powiem, ja jestem do niedawna, byłem czynnym zawodowym bokserem, teraz jestem trenerem w klubie Berserkers Team. Jest to klub przede wszystkim e, skupiający się na jiu-jitsu brazylijskim, to jest walka w parterze i na M M A. M M A to są, jest wszechstronna walka. Maciek jest zawodnikiem M M A. E, ja go trenuję pod kątem bokserskim. W naszym klubie się trenuje wszystkie te dyscypliny oddzielno, czy, oddzielno, czyli można trenować sam boks, same jiu-jitsu e, i łącznie to wszystko treningi M M A, łączyć wszystko razem. I Maciek jest akurat tego przykładem. <clears throat> Pokażemy Wam trening e, tarczę. Przygotowujemy go właśnie do walki. Za miesiąc czasu będzie walczył na Polsacie, będzie transmisja na żywo, będzie walczył w, walka w klatce na takiej prestiżowej gali. Będzie można go zobaczyć. Teraz będziemy, odbędziemy dwudziestominutowy trening tarczy. Zobaczycie podstawowe techniki bokserskie, tam parę takich kopnięć kolanem podstawowych i, i to będzie tyle. Jak będziecie mieli jakieś pytania po tym wszystkim odnośnie boksu, to ze mną, odnośnie M M A całokształtu e, takiej walki to do Maćka. Jeżeli chodzi o same jiu-jitsu, tutaj kolega, który będzie e, robił zdjęcia, to też jest e, zawodnikiem jiu-jitsu samego brazylijskiego. Będziecie mieli pytania, chętnie Wam odpowiemy, doradzimy coś, jak, jak coś będzie.
Czołem panowie! Czołem!
Okej, czołem.
Zapraszam.
Idziemy na salę.
Do szeregu poproszę. Tak. W prawo zwrot, kierunek lewo skos marsz. Idź. Będzie dobrze, będzie dobrze.
I, i to jest takie łatwe, tak naprawdę do tego
Teraz dwudziestego szóstego października na M M A tak Polsat Sport będzie pierwsza walka, nie? Cek, macie Polsat Sport? Nie, macie Polsat?
Nie.
No, dwudziestego szóstego wsiadacie, chipsy i oglądacie. Mam nadzieję, że będziecie trzymać kciuki za mnie.
No pewnie.
No jak? Ogólnie tak jakbym policzył, to dziewięć lat ponad, nie? Ponad dziewięć lat.
No to pan już próbował.
No, dużo od brazylijskiego wcześniej trenowałem, nie?
A umie pan
My byliśmy na takim.
Salta nie, salta nie umiem.
A Muay Thai pan trenował czy nie?
Ale najbardziej to tak to brazylijskie jiu-jitsu i boks.
Tajski boks jest fajny.
Byłem na tym.
Tajski, tajski boks.
No byliśmy na tym treningu.
No, to właśnie jest.
Ja mam kolegę, co też boksu się nauczy brazylijskiego.
Tam dużo ludzi chodzi, nie? Ale żebym się powiedział imię, nazwisko.
Ale nie stąd, bo ja z
Aha, aha.
A słyszał pan o Eryk Giermak? Z Chojny?
Trzeba mieć też badania. Można zrobić
Nie, nie, nie.
Też dobry bokser.
Bokser, bokser. No ja tak w sumie boksersko to Artura musi pytać, nie? On w sumie długo boksował.
szesnaście lat.
Przykładowo Maciek jest zawodowym strażakiem, tak? On dzisiaj skończył e, wartę, wartę skończył e, dzisiaj, tak, zszedł e, po nocce i jesteśmy tutaj u was, także on też niewiele spał i zrobimy trening, nie?
Służbę, tak? Brawo!
Także to też jest ważne, to nie jest, że sam trening, oprócz tego ludzie, którzy walczą wyczynowo, pracują. To nie jest tak jak piłka nożna, że duże pieniądze się zarabia, wystarczy gdzieś tam grać, nie? Tutaj jest ciężki sport i naprawdę trzeba dużo się poświęcić. Nie? Nie jest tak łatwo.
Wy panowie szacun, nie? Szacun, nie?
O to chodzi, żeby tych ciosów nie zbierał na głowę, tylko blokował. To nie ma być wymiana, tylko tak jak robi to blokiem lub z unikiem, tak? Jeszcze raz. Bardzo dobrze. Lewy, prawy, lewy hak. Dodamy kolano. Potem prawy, prosty i lewy sierp. Do tyłu trzy. Rundy takie. To jest jego obowiązkowy. On robi tu normalny trening. Musi tyle zrobić tarczy z taką siłą, co będzie walczył. Także sami widzicie, ile to jest wysiłku. A do tego jeszcze dojdą zapasy w realnej walce, ciosy, które będzie zadawał i otrzymywał. I to też wszystko odbiera siłę. Dlatego to musi być w takim tempie robione bardzo mocno, jak widzicie. Ja trzymając tarczę, mam podniesione tętno i też muszę być kondycyjnie do tego przygotowany. Nie tak na pewno jak on, ale też wymaga to wysiłku.
Pasy i brazylijskie jiu-jitsu. Jeżeli któraś z tych pięciu y, dyscyplin i kondycję do tego i siłę, jeżeli któreś zawiedzie w walce, to polegniecie, bo gościu po prostu, jeżeli będzie miał lepszy parter od was, was sprowadzi, was poskłada. Będzie lepszą stójkę, was wyboksuje. Generalnie dąży się do tego, żeby być jak najlepszym w każdej dyscyplinie, nie? I wtedy jak się jest takim właśnie uniwersalnym zawodnikiem, można powiedzieć, że się jest dopiero dobrym, nie? A najlepszym się jest, jak się jest doskonałym we wszystkim.
Tak. No i mówię.
Dlatego dużo, dużo, to naprawdę dużo.
O, proszę, jeszcze markerem, słuchajcie, no dobrze, dobrze.
No
Dzięki z koszulką.
Jedziesz sobie po koszulkę.
tak?
Napiszę jeszcze boxing team.
Masz tylko wystaje.
Świetnie, dziękuję ci bardzo. Dziękuję. Dobra. Panowie, ale teraz chodźcie tutaj wszyscy, zapraszam wszystkich, chodźcie tu wszyscy, chodźcie.
Mario, chodź!
Mulino.
Ja ci pokażę, ja mam tą, mam, ale mam tę wizytówkę, także wszystko wam pokażę.
Mulino. Ruskie nazwisko, Mulino.
Wszystko.
Komuś piach w Moro!
Pan, pan Maciek jak się nazywa? Wszyscy odpowiadają. Brawo, zapamię zapam musimy zapamiętać, bo będzie walka i słuchajcie, będziemy tak trzymali.
I ta chrząstka, co jest w uchu, ona może pęknąć. Czy przez uderzenie, czy przez zniesienie. I wtedy ona się, robi się taki krwiak mniej więcej, tam narasta jakiś płyn i krew i to tak zrasta się później, to takie są właśnie twarde i to się w slangu y, tam M M A nazywa kalafiory, nie?
Zapamiętaj.
Kalafiory. Jak
Jak cię spytam, co to jest kalafior w slangu, to to odpowiedź. Teraz stajesz, wiem, co to jest, tak?
A pan Zbyniu przyjdzie do zupy do... Jeżeli... <laughs> Może być gościu wielki, napakowany, a może powstać taki gościu mniejszy, ale będzie miał kalafiory.
Dobrze, dobrze. Tak jak Johnny.
Będzie miał kalafiory, to bardziej bym się obawiał tego gościa, co ma kalafiory, niż tego wielkiego, nie?
O. Słyszysz? Także od dzisiaj, od dzisiaj robimy ci kalafiory, co?
Bo ten gościu na pewno, na pewno umie przynajmniej się rzucać, nie?
Nie, mały, nie, nie w tym.
Umie dobrze rzucać, może umieć tam w parterze dobrze rzeczy, nie? A ten duży po prostu może być tylko duży i nic poza tym, nie? No. Generalnie dzisiaj gościa z kalafiorami, to możecie podejrzewać, że coś trenuje, nie? Albo tam trenował.